I have seen many weddings in this hotel foyer. Widziałam dosyć dużo ślubów w tym hotelu tutaj w recepcji.
I can't see her. She doesn't look happy. Nie wygląda szczęśliwa, zadowolona, nie śmieje się i wychodzi za mąż. Wygląda, jak była przestraszona. A idziemy teraz tutaj, taksówka przyjedzie. Ale, ale to piękne. Patrzcie, piękne dekoracje. A ten jest od taksówek chyba. Domem. We have arrived. Dojechałyśmy. We got taxi and taxi cost uh, ten dollars and eighty cents. Złapałyśmy taksówkę spod budynku, spod hotelu. Jeden, dziesięć dolarów i osiemdziesiąt centów.
Looks like that I have to do a voice-over because Christmas carols everywhere and YouTube will stop me. Wygląda, że muszę powiedzieć coś swoim głosem, bo świąteczne kolędy grają na cały regulator i jeżeli zostawię tak, to mnie YouTube zatrzyma. Those arches have a Christmas light and during the night they will look beautiful. But looks like we have to come back again at night and pay for another entry. I think it's ten dollars. A tutaj ta dekoracja ma pełno świateł i będziemy musiały przyjść wieczorem, żeby zobaczyć te światła. Chyba wejście kosztuje dziesięć dolarów. Next time we go on the Marina Sands Bay and we'll show you view. Następnym razem pójdziemy tutaj na dach, widzicie ten budynek i wam pokażemy z góry.
It's nine o'clock in the morning, so it's not hot yet. And we one of the first ones. Some people still sleeping. Jest dziewiąta rano, jeszcze nie jest bardzo gorąco i my przyszłyśmy wcześniej, bo ludzie jeszcze chyba pewnie śpią. My nie chcemy mieć bardzo dużo, żeby na nas kaszlali wszyscy.
You will like what you see. Definitely będzie się Wam bardzo podobać.
All of the tourist attractions, all of the gardens under the roof, as you can see, in like in the crystal ball. If they did not have this, there will be no tourists. Wszystkie ogrody, wszystkie turystyczne miejsca są usytuowane tak jak w kryształowej kuli. Pod dachem jest klimatyzacja, jest bardzo chłodno. Jakby tego nie mieli, to by nikt nie przyjeżdżał do Singapore, bo jest strasznie gorąco. Singaporean life is inside, under the roof. The transport is taxi. And if you want to go and experience very, very humid day, you can go to Sentosa Island. And Sentosa Island have a few beaches and nothing under the roof. I was there few years ago. I thought I will die from the heat. Życie tutaj jest w środku, pod dachem. Wszystko, co się robi, to robi się tak, aby uniknąć tych gorących dni.
Smile from Roots.
Transport jest taksi.
Zrobiony jest
Jeżeli chcecie, żeby użyć takiego gorącego dnia, można jechać do Sentosa wyspy, tam gdzie mają parę plaż.
wygląda prawdziwy jakiś tank.
Byłam tam ostatnim razem, ale było tak gorąco, ja myślałam, że umrę, ale tam siedząc. Nawet nie można było kupić picia, bo aby kupić picie i usiąść a blisko plaży, to musisz a, moczyć się w wodzie, pływać. Jakieś takie głupie mają przepisy.
Nie jest bardzo gorąco, bo jesteśmy pod dachem w takim wielkim tunelu. I jest włączona klimatyzacja. I think it's air conditioning over here.
There is something for everyone. It's just beautiful. Wszystkiego po trochu dla każdego. I'm wearing mask because there was one person sneezing few meters from me. Maskę ubraną miałam, bo jedna osoba po prostu kichała parę metrów ode mnie.
I am so tired. Jestem bardzo zmęczona. That heat is taking toll on me. Te gorączki po prostu dają mi się we znaki. When I go back home, I will be soaking my body, resting and making face, facials, because I can see how terrible I look like.
Something for everybody. Dla każdego jest coś, coś tutaj jest.
Taka jestem zmęczona, skóra, wszystko mi się popsuło.
Australian Garden. O!
Jak pojadę do domu, to będę leżała, odpoczywać, będę robiła różne maski na twarz, bo widzę, że moja skóra zrobiła się okropna, siniaki pod oczami.
Just to have garden like that.
A nie lubię, jak tak wyglądam.
Mieć taki ogródek.
Is not allowed in our conservatories. Kindly also do not touch our plants and flowers. We thank you for your cooperation and understanding.
You can drink over here your own drink. Nie możesz tu przynieść swoje picie, żeby pić. We've got in the bag, but we're not drinking. My mamy a w torbie, ale nie będziemy pić. Uh, we don't have access to this garden. We've got four gardens to see because we paid for four and it was this one was not included. I will have to buy extra ticket. Tutaj nie możemy przyjść na dół, bo mamy niewliczone w naszym bilecie. Mamy wliczone cztery inne rzeczy. Ale i tak widzimy, co tutaj jest. Way out. Teraz wychodzimy. Now we going to the another one. Teraz idziemy do innego.